Juliusz Sabak, witam Państwa w skanerze Defence24, a moim gościem jest dzisiaj pan Grzegorz Trzeciak, były dowódca Eskadry Samolotów Bezzałogowych. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No i jak się łatwo domyślić, patrząc na to, czym się pan zajmował, dzisiaj będziemy mówić o bezzałogowcach. No, przyczynkiem do tej dyskusji w zasadzie są ostatnie konflikty zbrojne. No, ten długotrwający i bliższy, czyli to, co się dzieje we wschodniej Ukrainie, gdzie bezzałogowce są w użyciu od kilku lat. No ale też to, co się działo na przykład w Libii, w Syrii, no a ostatnio takie spektakularne, bardzo telewizyjne, bym nawet powiedział, prowadzenie działań wojennych Azerbejdżanu przeciwko Armenii w Górskim Karabachu. No tam bezzałogowce no, stanowiły, można by powiedzieć, że decydujący element tego konfliktu zbrojnego.
No tak. To obserwujemy w tych konfliktach ostatniej dekady. Właśnie obserwujemy wzrastającą rolę bezzałogowców, czy też mówiąc w skrócie dronów, tak, rozumiejąc, że mówimy o latających robotach, to przepraszamy wszystkich purystów językowych, natomiast no, widzimy, jak to wzrasta. Zresztą to było do przewidzenia, to było jasne, kiedy już dostaliśmy jako Wojsko Polskie drony. Było wiadomo, że dobra, my je mamy, jacyś potencjalny przeciwnik też będzie je w przyszłości miał. Natomiast widzimy tą stopniową, poczynając od początków tej ostatniej dekady, widzimy stopniowo wzrastającą rolę. To jest niesamowicie zauważalne, tak jak pan powiedział, aż do wojny w Karabachu, gdzie rzeczywiście z jednej strony mamy do czynienia z naprawdę spektakularnym wdrożeniem pewnej taktyki nawet użycia bezzałogowców, użycia dronów, tworzenia nawet, no nie wiem, ja bym to nazwał zasadzką lotniczą, tak, na środki przeciwlotnicze. Dotąd mieliśmy do czynienia z zasadzkami przeciwlotniczymi. Tymczasem tutaj lotnictwo zaczęło się zasadzać na środki przeciwlotnicze za pomocą dronów. To jest bezwzględnie, no, nie powiem rewolucja, ale bardzo poważny krok ewolucyjny w dziedzinie rozwoju na polu walki. I kolejna sprawa, czyli wykorzystanie materiałów z tych dronów, z tych ataków, do prowadzenia walki informacyjnej w tej sferze takiej internetowo-informacyjno, powiedzmy, no,
Propagandowej.
propagandowej. O, bardzo dobre słowo, właśnie.
Nie unikajmy tego słowa, bo trzeba powiedzieć, że no z jednej strony było widać, że ta współpraca między tymi bezzałogowcami rozpoznawczymi, tymi, które wykrywały te cele i tą amunicją krążącą, czyli to tak popularnie się mówi tymi dronami kamikadze, była bardzo ścisła i myślę, że kluczowa dla sukcesu, a z drugiej strony rzeczywiście no, trochę obserwowaliśmy tą wojnę na żywo, ja szczerze mówiąc z przerażeniem, bo jak patrzyłem na te ataki na niczego nie spodziewających się żołnierzy, którzy gdzieś tam stoją sobie koło ciężarówki w zupełnej ciemności i nagle w absolutnej ciszy pewnie z ich perspektywy spada na nich coś i powoduje, że tak powiem, sieje śmierci i zniszczenia, to dla mnie to jest dość przerażający obraz, chociaż podejrzewam, że dla wielu osób to jest troszkę jak taka gra wideo.
No to nie możemy tutaj nie wspomnieć o tragizmie tego zdarzenia, jakim jest wojna, tak? No jest to tragedia i nie można tego gdzieś tam zamieść pod dywan, tak? Zresztą jak każda wojna. Natomiast, i to jest jeden punkt widzenia, ten taki ogólnoludzki. Natomiast też wojna ma swoich rzemieślników. Wojna jest jakimś tam, nazwijmy to, rzemiosłem. Żołnierze są właśnie rzemieślnikami wojny i teraz trzeba niejako znaleźć te wykorzystanie, znaleźć wykorzystanie. Trzeba znaleźć ten właśnie ryt rzemiosła w tym w tej krwawej, jakby to powiedzieć, działalności człowieka. Tak? I teraz zgadzam się, że jest to no, bardzo, no, jakby to nazwać, tak?
Że demoralizujące może?
Czy demoralizujące, takie no, zaskakujące, tak? Że no, zobaczmy. Wojna, albo inaczej, wojna się przeniosła w trzeci wymiar i to już naprawdę, naprawdę w sposób bardzo spektakularny. To, co obserwowaliśmy w Karabachu, każe się zastanowić przede wszystkim nad doktrynami, każe się zastanowić nad regulaminem działań taktycznych, tak? Czy wojsko, nie mówię polskie, ale w ogóle wojsko, czy jest gotowe na to, że jest widoczne cały czas? No to mamy tutaj właśnie przykładowy film, tak, z ataku. Proszę zwrócić uwagę, że Film przedstawia uderzenie w momencie, kiedy wyrzutnie zajęły rejon rozmieszczenia. No, wyobraźmy sobie, co tam się dzieje. Oni stanęli, wydaje im się, że są bezpieczni, wychodzą, zapalają papierosa, rozpisują to, co mają tam rozpisać na tych swoich dokumentach bojowych i nagle jest cios. Tak? Czyli ta wojna nie tylko przeniosła się w powietrze, ale ona powoduje, że trzeba przestać myśleć o tym, że rejon rozmieszczenia jest bezpieczną jakąś enklawą. Nagle walka rozciąga się już nie tylko na stanowiska ogniowe, że tam powiedzmy się zdradzamy. Walka się rozciąga także na miejsca, które dotąd w rozumieniu systemu prowadzenia walki były jakimiś miejscami bezpiecznymi, jakimiś miejscami odpoczynku, no odpoczynku, no tak, odpoczynku od pracy bojowej, bo one też tam się następowało uzupełnianie paliwa, uzupełnianie amunicji i tak dalej. No ale to jakąś tam chwilą wytchnienia. Dziś to sanktuarium zostało zaatakowane.
No ja myślę, że to może trzeba by było to troszkę rozszerzyć, bo ono zawsze było zagrożone, od kiedy pojawił się samolot i był w stanie, że tak powiem, zrzucić pierwszą bombę albo ostrzelać to stanowisko. Natomiast, że tak powiem, ta gęstość zagrożenia się zwiększyła, bo ono, jakbyśmy patrzyli na te szczebelki, że tak powiem, taktyczne, strategiczne i struktury sił zbrojnych, to zagrożenie zeszło nam znacznie niżej. Kiedyś ono tak umownie krążyło nam nad głową, jak dużo tego sprzętu się koncentrowało w jednym miejscu, to on dopiero przyciągał uwagę, bo ten samolot przemieszczał się z określoną prędkością na określonej wysokości. Teraz ten bezzałogowiec, on w zasadzie, tak mówiąc umownie, piechurowi z kieszeni może wylecieć i zaatakować taką pojedynczą pozycję, nie wiem, karabin maszynowy, stanowisko moździerzy. Także myślę, że tu problem jest na tym poziomie, na którym czujemy to zagrożenie powietrzne.
No, jak najbardziej. Też zwróćmy uwagę na to, że patrząc troszeczkę z drugiej strony, system obrony przeciwlotniczej czy osłony przeciwlotniczej jest gotowy na cele o określonych charakterystykach, na statki powietrzne, czy też jak to się nazywa, środki napadu powietrznego o określonych charakterystykach. Tymczasem nagle do głosu dochodzą i to jest głos bardzo wyraźny, tak, jeśli moglibyśmy tak powiedzieć, dochodzą systemy, których wygląd no, w porównaniu do samolotów bojowych jest, powiedzmy, parszywy. <laughs> Małe, plastikowe, a jednak wyposażone w na tyle dobrą optykę, posiadające na tyle dobre cechy, na tyle dobre charakterystyki, że potrafią no, sprawić naprawdę, naprawdę duży problem i do tego jeszcze to, co pan powiedział. Tego może być dużo i jest dużo. Tak?
No, jest dużo, ale to no, trzeba powiedzieć, że nie we wszystkich siłach zbrojnych i to myślę, że jest problem dla tych, w których tego nasycenia jest nie dość dużo, bo no, przyznam się, obserwuję z uwagą na przykład to, co się dzieje u naszego wschodniego sąsiada i tego bardziej na południe i tego, z którym graniczymy tylko przez Królewiec. I to nasycenie tymi bezzałogowcami i na Ukrainie, i w Rosji na pewno pod wpływem trwającego konfliktu narasta i tak właśnie mówiąc bardzo językiem takim pospolitym, schodzi coraz niżej, jeśli chodzi o wielkość jednostek, które posiadają na swoim wyposażeniu takie bezzałogowce. Nawet jeśli mówimy o maszynach, które służą tylko do tego, żeby się, tak kolokwialnie mówiąc, rozejrzeć w promieniu tych powiedzmy kilkunastu kilometrów wokół siebie i zorientować się o tym poziomie zagrożenia. Więc myślę, że tu powinniśmy zwracać na to uwagę i to zwracać na to uwagę również osób, które podejmują decyzje w polskiej armii.
Miejmy na uwadze to, że no, <laughs> wszystko ma granice. Nasycanie bezzałogowcami też, no, jakby to powiedzieć, nie jest do końca, przynajmniej moim zdaniem, nie jest do końca, albo głębokie nasycanie bezzałogowcami nie jest do końca rzeczą dobrą, ze względu na to, że no, albo inaczej, jest kilka przyczyn tego, tak? Przykład, nie? Że pojawiają się głosy, właśnie to można przeczytać na różnego rodzaju forach internetowych, gdzieś tam w komentarzach, o konieczności wyposażenia do szczebla plutonu, do szczebla drużyny, tak, o, mniej więcej w ten sposób. Natomiast to generuje określone problemy. To nie jest tak, że możemy nakupować sobie sprzętu, zrzucić albo wtłoczyć aż do poziomu tam drużyny i to się odbędzie bez konsekwencji. No nie, no bo jeśli spójrzmy na to od drugiej strony, albo inaczej, no ja nie jestem teoretykiem, jestem praktykiem. Zobaczmy na to od strony praktycznej. To pytanie proste, jeśli wtłoczymy drony do powiedzmy na poziom plutonu, na poziom drużyny, no to co należy z programu szkolenia obecnego wyrzucić, żeby ci ludzie dostali oręż, no, dostali broń i po mistrzowsku nauczyli się nią władać. To taktykę, szkolenie ogniowe, co tam jeszcze jest, rozpoznanie i armie obce, szkolenie przeciwchemiczne, bo to nie jest tak, że program szkolenia ma luki. Nie, on jest wypełniony i dzień szkoleniowy też jest wypełniony i doba też ma odpowiednią ilość godzin, więc tutaj trzeba znaleźć ten złoty środek. No, przykładem takiej błędnej decyzji wtłoczenia bezzałogowców wbrew wszystkim wnioskom, jakie były z ćwiczeń, z konferencji i tak dalej, to jest na siłę wciśnięcie ich do pododdziałów naszej artylerii. Tak? To tutaj możemy się nad tym troszeczkę dłużej zatrzymać. Więc ja rozumiem stałe dążenie, bo bezzałogowce, drony pozwalają na wiele, pozwalają wiele widzieć w świetle widzialnym, w podczerwieni, ale też w widmie elektromagnetycznym, tak? Pozwalają na prowadzenie rozpoznania. Natomiast takie usilne wciskanie ich wszędzie, ono to jest, no albo inaczej, można, tylko w takim razie wracamy do poprzedniego pytania. Co wyrzucimy z programu szkolenia?
No też wracamy do pytania, które ja na przykład bardzo często zadaję, to co my zrobimy z tymi informacjami, bo w polskiej armii, o czym no ja lubię przypominać, jesteśmy w takiej sytuacji trochę ślepego boksera. My mamy poważne braki w obrębie, że tak powiem, układu nerwowego, czyli te wszystkie systemy wymiany, przekazywania danych, one są, no nie oszukujmy się, dość archaiczne na wielu poziomach i te informacje nam nic nie dadzą, bo nie jesteśmy w stanie się nimi skutecznie dzielić. Natomiast no, to tutaj pojawia się pytanie do pana jako praktyka, to w którym miejscu ten rozrost tkanki dronowej w strukturze tej armii to jest rozwój i ewolucja, a w którym momencie już stanie się nowotworem?
To w mojej ocenie, tak, niejako rozwój, to bardzo ładne stwierdzenie, tkanki dronowej należy oprzeć o specjalistyczne pododdziały.
To jest drony, załogowce, to jest lotnictwo, może małe, tam śmieszne, plastikowe, ale jednak lotnictwo. I niejako takie pododdziały gwarantują system szkolenia oparty o te charakterystyki, tak, z których głównym problemem, jak to w każdym lotnictwie, jest zależność od pogody. I one wtedy, znaczy ci ludzie wyszkoleni, szkolą się zarówno w wykonywaniu lotów, co jest tam powiedzmy ważne, ale nie do końca kluczowe, ale też szkolą się w tak zwanym zastosowaniu bojowym, w prowadzeniu rozpoznania. Szkolą się w ocenie materiału wideo, wideo i zdjęć, tak, który uzyskują i to w tej podstawowej formie, czyli post-mission, jak również później na tych wyższych szczeblach, czyli w czasie rzeczywistym, tak? I teraz mamy w takim razie do czynienia z pododdziałami, dla których to jest no, istota funkcjonowania i to istota funkcjonowania w czasie pokoju, istota funkcjonowania na polu walki. To bardzo dobrym przykładem na to, co mówię, jest fakt, że eskadry samolotów bezzałogowych w ówczesnym 49. Pułku Śmigłowców powstały później niż drony znalazły się na wyposażeniu, bo pierwszy orbitery miał Grom, tak? Natomiast dla pododdziałów specjalnych dla Gromu to było jeszcze jedno narzędzie, a dla nas to było jedyne narzędzie prowadzenia działań. Więc siłą rzeczy po jakimś czasie nie byliśmy od nich jakiś tam mądrzejsi, ale po prostu my to była istota naszego działania, więc siłą rzeczy staliśmy się w eskadrach specjalistami w ten sposób, że albo inaczej, w efekcie po jakimś czasie Grom przyjeżdżał do nas no, na szkolenia, może to nie było jakieś tam systematyczne, ale jednak docenili to, że my tym latamy na co dzień i to jest nasz sposób działania. Więc wracając do meritum. Ja widzę jako wykorzystanie właśnie w oparciu o pododdziały specjalistyczne, które potem w razie czego mogą rozejść się na kierunki. Przecież montowanie task force to jest normalna praktyka operacyjna, tak? Natomiast nie widzę tego w postaci wciskania wszędzie, gdzie się da.
No dobrze.
To właśnie między innymi z tego powodu, pomijając inne, tak, między innymi z tego powodu, o czym pan powiedział, że taki pododdział to nie tylko dostanie drony, ale musi dostać chociażby komputery do przechowywania tych danych, musi się nauczyć je analizować, nie? I no to jeśli mówię, no, to jeśli chcemy dać, nie wiem, plutonowi zmechanizowanemu drony do struktury organizacyjnej, no to dajmy mu też po jednej armacie, nie? No to będzie zadowolony pewnie.
<laughs> No dobrze, to jak jesteśmy przy armacie, to bo wspomniał pan, że błędem, tak jak zrozumiałem, było pojawienie się bezzałogowców w jednostkach artylerii. To pytanie dlaczego? Dlaczego pan tak uważa? Bo z tego co wiem, artylerzyści akurat są raczej zadowoleni z tego, że tak powiem, ich oko sięga zdecydowanie dalej i to precyzyjnie jest w stanie im powiedzieć, w co mają strzelać i która to jest kropeczka na mapie.
Zgadza się, panie redaktorze, to co pan powiedział jest rzeczywistą prawdą, tylko proszę zwrócić uwagę na to, że to nie znaczy, że artyleria ma mieć drony w strukturach. To znaczy, że artyleria potrzebuje informacji z dronów i bardzo dobrze, jeśli artyleria dostanie tą informację z dronów, ale to nie znaczy, że trzeba ponosić koszty organizacyjne, kadrowe, niejako wciśnięcia organicznie dronów do pododdziałów artylerii. I teraz dlaczego tak mówię? A no to są wnioski z ćwiczeń, jakie odbywaliśmy z artylerzystami oraz które to wnioski zostały potwierdzone w konfliktach ostatniej dekady. Proszę zobaczyć na Karabach, tak? To nie są ludzie z przypadku, którzy sterują tym sprzętem. To są wyszkoleni specjaliści. Tak? Natomiast więc tak, moim zdaniem artyleria nie potrzebuje dronów w strukturach, potrzebuje informacji z dronów. I taka zresztą była pierwotna propozycja, żeby artyleria skupiła się na tym, w czym jest najlepsza, to znaczy na tym, co decyduje o tym, że nazywana jest bogiem wojny, czy tam królową bitwy. A jest to możliwość zapewnienia potężnego wsparcia ogniowego bez względu na warunki. I teraz, jeśli wstawiamy bezzałogowce, które są stuprocentowo zależne od pogody, do struktur artylerii, to tak naprawdę w pewnym procencie ograniczamy to, wbrew w ogóle temu wielowiekowemu dążeniu artylerzystów do tego, żeby zmniejszać ten zakres, kiedy artyleria nie może działać. Tak? Więc a jaka była kontrpropozycja? No, kontrpropozycja była taka, żeby <clears throat> artylerzyści skupili się na tym, w czym są dobrzy. I na przykład rozpoczęli proces budowy takiego systemu agregacji danych do strzelania artylerii z różnych czujników, z dronów, z rozpoznania dźwiękowego, z radarów, z rozpoznania tam z jednostek specjalnych i tak dalej. I to jest jeden cel. I drugi cel, żeby powstały w artylerii takie powstały, no one tam w jakimś stopniu funkcjonują, ale żeby je rozwinąć w obecnej w obecnej dobie działania artylerii na polu walki, gdzie można strzelać w różnych kierunkach, każde działo może strzelać w zasadzie w innym kierunku. Natomiast pojawia się bardzo ważne pytanie, no dobrze, nie? Ale co będzie, jak przeciwnik do nas otworzy ogień? Kto ostrzeże poszczególne działa, że przeciwnik je wykrył i właśnie leci pocisk w jego stronę? No, jest radar Liwiec, ten radar Liwiec może pracować w jedną, no, Liwiec, no w ogóle radary artyleryjskie, one mogą pracować w jedną stronę, ale też mogą pracować w drugą stronę. To jest tak samo ważne, jak to, że my strzelamy do kogoś. I musi być jakaś komórka, która z jednej strony potrafi wypracować dane albo wypracować i przedstawić dane dla dowódców, dowódcy dywizjonu, dowódcy wyższych szczebli, co do tego, że tam właśnie jest cel, tak? I ona to potrafi. Natomiast z drugiej strony dostaje informację o tym, że leci pocisk, lecą pociski, leci pocisk w naszym kierunku i trzeba zareagować, tak? I teraz to troszeczkę długo, ale już wracamy do dronów, tak? Natomiast wstawienie ich no, dekadę temu do pododdziałów jako organicznych elementów, no, spowodowało szereg problemów, przed którymi już jako, powiedzmy, doświadczeni wtedy ludzie przestrzegaliśmy, tak? No, nie wiem, czy można tak powiedzieć, ale po prostu zdecydowano się w typowo wojskowy sposób wbić tą, przyjęto, że nie hełm za mały, tylko głowa za duża. No i tam zaczęto jednak, wtłoczono te drony do struktur. No a dzisiaj mamy sytuację taką, że jest nastąpiła wymiana kadr, są nowi ludzie, którzy nie wyobrażają sobie, że można to robić inaczej, a gdybyśmy na przykład wtedy przyjęli ten kierunek rozwoju artylerii, że jednak dostają informacje, a nie mają drony własne, tak? No to dzisiaj nie byłoby, ryzykuję twierdzenie, że nie byłoby problemem, że na przykład strzelanie według danych z sieci społecznościowych, co miało miejsce na Ukrainie, tak?
Tak.
Czyli dołączenie do tego systemu agregacji danych na potrzeby artylerii jakiegoś kolejnego łącza tych danych. A tak, no to mamy zespoły dronów, okej, i no tak, tylko świat poszedł już dalej.
Świat poszedł dalej, ale o tym, w którą stronę i jak to się przekłada na sytuację polskich sił zbrojnych, no o tym niestety porozmawiamy w drugiej części naszej rozmowy, dyskusji. Może nawet dobrze, że w drugiej części, bo będziemy mieli więcej czasu na rozwinięcie tego i innych tematów. No, w związku z tym żegnam Państwa i mojego gościa, którym był Grzegorz Trzeciak, były dowódca Eskadry Samolotów Bezzałogowych. Do widzenia Państwu. No, wiem, że
To jeszcze, panie redaktorze, jeśli można na koniec tradycyjnie, tak, chciałbym tutaj dwa słowa, korzystając z okazji, skierować do moich byłych podwładnych. Słuchajcie wszyscy, dziękuję wam za służbę, to był zaszczyt wami dowodzić i życzę wam powodzenia, gdziekolwiek, cokolwiek byście teraz nie robili. I dziękuję panie redaktorze i dziękuję państwu, wszystkim telewizom. Widzom.
no to w tej sytuacji do zobaczenia w drugiej części. Do widzenia.
Dziękuję.
Dziękuję.